Ilu kierowców wybrało już hybrydy Toyoty?
A tylko 14 milionów. Zapraszam. Chcesz wiedzieć czemu? Siadaj, przejedziemy się. Rekreacyjnie, edukacyjnie. Zamykamy drzwi, gaz do dechy. O, wiesz, no ja jestem już czwartą generacją hybryd Toyoty. Po mieście latam na silniku elektrycznym, no a jak trzeba, to przełączam na benzynowy. I widzisz, jaka to oszczędność, jaka to dynamika. Kto inny by się chwalił? Ja tylko mówię.
Ponadczasowe, fantazyjne oraz praktyczne atestowane szkło bezpieczne. Szklane panele laminowane to idealne rozwiązanie dla wszystkich, którzy cenią sobie piękno połączone z funkcjonalnością. Panele szklane firmy Max Plus z trwałą grafiką stanowią doskonałą dekorację w domu lub w biurze i niebanalnie ożywią każde wnętrze. Max Plus to także wydruki wielkoformatowe, między innymi tapety 3D. Wykwalifikowany zespół zapewnia pomiar, projekt oraz montaż u Ciebie w domu. Max Plus, agencja reklamowa, ulica Pułaskiego 31, Kalisz.
By rośliny mogły wzrastać i rozwijać się, trzeba im stworzyć odpowiednie warunki. Tak samo jest z powszechnym spisem rolnym. Dane, które podamy dziś, pozwolą nam rozwijać się w przyszłości. Spiszmy się, jak na rolników przystało.
Jestem Wesoły Romek, zbuduję z tobą domek. Odwiedź składy budowlane Wesołek.
Mega okazja. Kup kostkę brukową firmy Drog Bruk, a otrzymasz prezent. O szczegóły zapytaj sprzedawcę.
Materiały budowlane Wesołek, numer 1 w Wielkopolsce.
Mam bilet w pierwszej.
Ja w internetowej.
A ja w kablowej.
I wszyscy macie dobre, bo Vectra to pierwsza internetowa telewizja kablowa. Ekspresowa łącze z rozrywką z każdego miejsca w Polsce. A klasyka kina. Podjazd. Kierunek HBO. Balet. Kolejna stacja.
Wybierz Vectrę. Telewizja i internet tylko za 69,99, a HBO i Tidal na pół roku w prezencie. Zadzwoń 601 601 601.
Jest poniedziałek, 23 listopada, pora na wiadomości z Kalisza. Agnieszka Gierz, zapraszam. Na początek skrót najważniejszych informacji.
Szlachetna paczka mimo epidemii w kryzysowym roku na pomoc czeka więcej rodzin.
W tym roku w Kaliszu zostało zgłoszonych około 120 rodzin.
Dużo rodzin w tym roku mamy z powodu pandemii.
Skuterem wjechali pod pociąg.
Niestety w wyniku zderzenia mężczyźni ponieśli śmierć na miejscu.
Stadion zamienił się w telewizyjny ekran.
Szukamy innych możliwości komunikacji z naszymi kibicami oraz ekspozycji naszych sponsorów.
A oto szczegóły. Epidemia nie zamknęła szlachetnej paczki. Wręcz przeciwnie, w trudnych czasach pomoc jest tym bardziej potrzebna. Kaliska ekipa wolontariuszy działa pełną parą, by zbliżające się święta były dla potrzebujących pełne cudów. Zgłoszonych jest aż 120 rodzin z Kalisza i okolic. W tym roku ideę szlachetnej paczki promuje spot dotyczący szczęścia.
Szczęście to stan umysłu. Bycie z tymi, których kochamy. Pasja. Szczęście to podróż w nieznane. To nie przypadek. To jedyna rzecz, która się mnoży, kiedy się dzieli.
Szczęście, kiedy nie muszę wybierać jedzenie czy leki.
Nie dla wszystkich szczęście znaczy to samo. Pomyśl o tych, którzy mają go mniej. Wejdź na szlachetnapaczka.pl.
Między wyborem kupić jedzenie czy leki postawiona jest pani Barbara z Kalisza, jedna z osób, dla których w tym roku przygotowywana jest szlachetna paczka. To fragment opisu jej sytuacji. Po odliczeniu wszystkich opłat i rachunków 65-letniej kaliszance zostaje na życie 269 zł. Jej marzeniem jest nowe łóżko z materacem. Darczyńcy już się znaleźli.
W tym roku w Kaliszu zostało zgłoszonych około 120 rodzin. 20 z tych rodzin zostało już opublikowanych właśnie na bazie rodzin i znalazło swoich darczyńców. Nasi wolontariusze cały czas, każdego dnia docierają jeszcze do tych rodzin, które jeszcze czekają na nasze odwiedziny, tak żeby z każdą rodziną przeprowadzić wywiad i zobaczyć, czy po prostu spełnia kryteria włączenia do naszego programu.
Kryzys spowodowany przez epidemię mocno odbił się na i tak ubogich ludziach.
Dużo rodzin w tym roku mamy z powodu pandemii, tak? Pogorszenie ich sytuacji materialnej, utrata pracy.
Wśród rodzin zakwalifikowanych do pomocy jest m.in. pan Przemek, samotny ojciec chorującej na nowotwór nerki Michalinki. Choroba dziewczynki to drugi dramat tej rodziny. Mama Michalinki zmarła na raka jajnika.
Michalinka miała 2 latka, jak mama jej zmarła.
I w tamtym roku mi choinka złapała, nie? Że chorobę. Tutaj 25 grudnia dostałem następnego kopa od życia. No.
Na leczenie dziewczynki prowadzona jest zbiórka, a szlachetna paczka z pewnością sprawi, że te święta będą choć trochę bardziej kolorowe.
Zachęcamy gorąco wszystkich darczyńców, wszystkie osoby dobrego serca, żeby wchodziły na stronę www.szlachetnapaczka.pl, wybierały rejon, w którym chcą pomóc. To nie jest tylko kaliski rejon, bo to też okolice, żeby wejść, przeczytać historie, które tak naprawdę pojawiają się teraz każdego dnia i żeby po prostu stworzyć paczkę dla danej rodziny.
By do potrzebujących trafiła pomoc, pracuje, mimo utrudnień związanych z epidemią, 44 wolontariuszy.
Z wolontariuszami jest różnie, z racji tego, że mamy też sporą ilość, co była na kwarantannie, która przechodziła też koronawirusa, więc to też odpadały pewne ręce do pracy.
Jest trudniej, ale determinacja jest pewnie tym większa.
Tak, tym większa, żeby po prostu trafiać do ludzi, których wiemy, że w tym roku nas bardziej potrzebują niż dotychczas, więc...
Dokładnie, to jeszcze bardziej motywuje do działania.
Bo szlachetna paczka to nie tylko pomoc materialna, to świadectwo solidarności, pokazanie, że dana rodzina nie jest sama ze swoimi problemami. A dziś mamy najmniej zakażeń od października, bo 15 tysięcy nowych przypadków. Ale jest jeszcze zdecydowanie za wcześnie, by mówić o stabilizacji epidemii. Do poprawy sytuacji mają przyczynić się nowe zasady, które premier ogłosił w sobotę. Spadek zakażeń i spadek liczby zgonów – takie są najnowsze dane dotyczące koronawirusa. Ta tendencja widoczna jest również w Kaliszu. Dziś przybyło nam tylko 24 nowych zakażonych. W powiecie to jedynie 9 osób. Ostatniej doby z powodu COVID-19 zmarło w kraju 38 osób, natomiast z powodu współistnienia COVID-19 z innymi schorzeniami zmarło 118 osób. Nie ma wśród nich mieszkańców Kalisza ani powiatu. Jeśli średnia dzienna liczba zachorowań z 7 dni osiągnie około 19 tysięcy nowych przypadków, wprowadzone zostaną zasady strefy czerwonej, a zatem obecne restrykcje zostaną nieco poluzowane. Ale to zależy od naszej dyscypliny, mówił w sobotę premier i zapowiedział, rozpoczynamy 100 dni solidarności.
To dlatego, że na końcu tego okresu jest wysoce prawdopodobne, że będzie dostępna szczepionka. Nawet jeżeli nie wszyscy ludzie od razu, czy w ogóle nie wszyscy będą chcieli się zaszczepić, to duża część populacji zaszczepionej pozwoli szybciej Przerwać łańcuch zakażeń.
Od 28 listopada aż do zakończenia świąt Bożego Narodzenia będą obowiązywać nowe zasady sanitarne. Od najbliższej soboty sklepy i galerie handlowe będą otwarte, ale muszą działać w ścisłym rygorze sanitarnym. Zamknięcie szkół zostało przedłużone do świąt, a od 4 do 17 stycznia zaplanowano ferie zimowe dla wszystkich w jednym terminie, bez możliwości wyjazdów.
Przedsiębiorcom, którzy działają w branży turystyki zimowej, zapewnimy rekompensaty i podobnie jak wiosną, nikogo nie zostawimy bez wsparcia. Krok po kroku, aż do chwili, gdy dostępne będą pierwsze dawki szczepionki przeciw wirusowi, będziemy starali się ograniczać liczbę zachorowań. Znoszenie, ale także nakładanie obostrzeń będzie zależało od przestrzegania zasad sanitarnych, od liczby zachorowań oraz od wydolności systemu ochrony zdrowia.
Co ze zbliżającymi się świętami? Rząd apeluje, by maksymalnie ograniczyć swoją mobilność.
Chcę zaapelować już dzisiaj, żeby to były spotkania w gronie małych rodzin, tak, tych, z którymi mieszkamy, żeby nie przemieszczać się pomiędzy miastami, bo od naszej dyscypliny <clears throat> będzie zależało to, jak ostre będą musiały być restrykcje potem. Dlatego rozpoczynamy te 100 dni Solidarności, które pomogą nam lepiej przetrwać okres najbliższych miesięcy.
A do świąt został dokładnie miesiąc. I zostajemy w temacie świąt, bo znane są już plany miasta co do bożonarodzeniowych iluminacji. Tych ma być więcej niż zazwyczaj, a to dzięki mieszkańcom, którzy głosowali na świąteczne zadanie w ramach budżetu obywatelskiego.
W tym roku przed ratuszem, zgodnie z obowiązującą umową, pojawią się choinka, ciuchcia z kolorowymi wagonami i pluszowy miś. Ponadto w różnych częściach miasta zostanie rozmieszczonych 80 dekoracji latarniowych. Przy rondzie celtyckim znajdą się renifer i gwiazda. Przed siedzibę Rady Miasta powróci świetlny fortepian. Miasto zyska także dodatkowe oświetlenie świąteczne. Decyzją mieszkańców w ramach zadania iluminacje bożonarodzeniowe w różnych częściach miasta w Kaliszu zostaną rozmieszczone LEDowe ozdoby, pan Ciastek i pingwin w czapce świętego Mikołaja. Ponadto na drzewach na placu Jana Pawła II zostaną zawieszone sznury LEDowe o stałej, białej, ciepłej barwie światła. Oświetlona zostanie także fontanna noce i dnie. Świątecznie rozświetlony Kalisz będziemy mogli podziwiać już w pierwszych dniach grudnia, a równolegle miasto przymierza się do nowej jakości w oświetleniu Śródmieścia i jego najważniejszych zabytków. W weekend trwały testy oświetlenia głównego rynku, ratusza, kamienic, przyległych uliczek. Po rewitalizacji na pewno zobaczymy miasto w innym świetle.
To był tragiczny weekend na drogach regionu. W niedzielę wieczorem na przejeździe kolejowym pod Odolanowem zginęło dwóch mężczyzn, którzy skuterem wjechali pod koła pociągu. W sobotę zaś w zderzeniu trzech aut pod Kotlinem ciężko ranna została mieszkanka powiatu kaliskiego.
Wczoraj wieczorem na niestrzeżony przejazd kolejowy w miejscowości Garki pod Odolanowem skuterem wjechało dwóch mężczyzn w wieku 30 i 39 lat.
Niestety w wyniku zderzenia mężczyźni ponieśli śmierć na miejscu. Byli to mieszkańcy powiatu ostrowskiego. Policjanci na miejscu pracowali przez kilka godzin i między innymi przeprowadzili oględziny tego miejsca, ustalili, przesłuchali świadków, jak również ustalili, że pociągiem podróżowało ponad 90 osób. Oczywiście teraz policjanci pod nadzorem prokuratora dokładnie wyjaśniają przyczyny i przebieg tego tragicznego zdarzenia.
Uderzył w nich pociąg relacji Wrocław-Warszawa. Obaj mężczyźni zginęli na miejscu. Dzień wcześniej, w sobotę, na drodze krajowej nr 11 między Wyszkami a Kotlinem doszło do zderzenia trzech aut: Opla Astry, Forda Mondeo i Renault Trafic. Kierująca busem zjechała na przeciwległy pas ruchu i uderzyła czołowo w Opla, którym kierowała 34-letnia mieszkanka powiatu kaliskiego. Kobieta w ciężkim stanie trafiła do szpitala w Pleszewie. Policja ustala przyczyny obu poważnych wypadków.
To prawdopodobnie największy ekran w mieście, a na pewno jedyny czynny, bo sale kinowe są przecież zamknięte. Klub KKS Kalisz, stadion miejski przy ulicy Łódzkiej wykorzystuje nie tylko do kapitalnej gry, ale i do wyświetlania na nim wideo. To kolejny tak potrzebny w dobie lockdownu sposób na komunikację z kibicami, ale i nowa forma reklamy, promocji, sponsorów klubu i potencjalnych reklamodawców.
Mecze drugiej ligi, w którym KKS zdobywa kolejne punkty, odbywają się mimo pandemii, ale w związku z reżimem sanitarnym stadiony są zamknięte dla kibiców. To nie oznacza jednak, że kibice nie mogą obserwować rozgrywek i kibicować, a klub nie może dostarczać niemałych emocji. Są emocje i coraz większe możliwości kontaktu online. Każdy mecz niebiesko-biało-zielonych można oglądać na żywo na platformie tv.com.pl, a te rozgrywane w Kaliszu na żywo również na antenie w telewizji Kalisz. Wiemy, że transmisje biją rekordy oglądalności, a współpraca Fundacji Reakcja, nadawcy telewizji Kalisz, z klubem KKS Kalisz służy promocji piłki nożnej i sportu w naszym mieście. Teraz ciekawe materiały wideo dostępne są nie tylko w telewizorach i w internecie. Sam stadion przy ulicy Łódzkiej zamienia się w wielki telewizyjny ekran.
Od soboty i ostatniego zwycięskiego meczu z rezerwami Lecha Poznań zawsze przed i w trakcie meczu wyświetlany na nim będzie ogromny obraz z materiałami promującymi piłkę nożną, Kalisz, ale i sponsorów klubu.
Szukamy innych możliwości komunikacji z naszymi kibicami oraz ekspozycji naszych sponsorów. To dla nas bardzo dużo znaczy i w tej chwili też komunikacja idzie poprzez kanały internetowe, idzie komunikacja poprzez multimedia, gdzie idzie bezpośrednia transmisja naszych meczy. W tej chwili od soboty ruszamy z takim dosyć dużym projektem ekspozycji informacji o naszym klubie, o sponsorach, o tym, co się w klubie dzieje w najbliższych miesiącach. Ta ekspozycja będzie uruchamiana już teraz na meczu KKS Kalisz Lech Poznań.
Na ekranie są też nasze marki Fundacja Reakcja, Telewizja Kalisz, Fakty Kaliskie.pl. Ekran widoczny jest już z daleka z ulicy Łódzkiej, a wyświetlany obraz w połączeniu z efektownym światłem Jupiterów przyciąga wzrok, uwagę kierowców i przechodniów. Wszystko to sprawia, że to doskonały sposób na reklamę. Dlatego KKS Kalisz zachęca kaliskich przedsiębiorców do umieszczania na nim własnych materiałów reklamowych, bo dobra promocja może pomóc w przetrwaniu trudnych, epidemicznych czasów.
A kapitalną formę KKS potwierdził w sobotnim meczu, bo pewnie pokonał rezerwy poznańskiego Lecha 2-0, odnosząc siódme zwycięstwo na drugoligowych boiskach. Oba gole padły w pierwszym kwadransie. Gospodarze mogli wygrać wyżej, ale nie wykorzystali kilku dogodnych okazji. Gole, jakie zdobył kaliski zespół, padły po skutecznych przechwytach w okolicach pola karnego rywali. Najpierw w 10. minucie wyłuskana piłka znalazła się pod nogami Roberta Tunkiewicza, który przytomnie wycofał ją do nadbiegającego Fabiana Hiszpańskiego, a temu pozostało tylko dopełnić formalności.
Ależ teraz wykorzystali ten moment takiego gapiostwa w szeregach poznańskiego Lecha i już w 10. minucie KKS Kalisz prowadzi 1-0.
4 minuty później tym, który odebrał rywalowi piłkę, był Michał Borecki, który okazał się też asystującym. Z jego podania skorzystał Andrzej Kaszuba, który popisał się płaskim i zarazem precyzyjnym uderzeniem z dystansu.
Andrzej Kaszuba, 14. minuta i tutaj Kaliszanie naprawdę jak na razie gładko rozprawiają się ze swoimi rywalami. 14. minuta, Andrzej Kaszuba, fantastyczna bramka.
KKS Kalisz dzięki zwycięstwu awansował na 7. miejsce w drugoligowej tabeli. Za tydzień ekipę trenera Wieczorka czeka nie lada sprawdzian, jakim będzie wyjazdowe starcie z liderem rozgrywek, Górnikiem Polkowice.
Wydajemy mniej, nie tylko na przyjemności, ale także na jedzenie, wynika z badania przeprowadzonego dla Krajowego Rejestru Długów. Pasa w ostatnich tygodniach zacisnęła ponad połowa Polaków. Między innymi tym tematem zajmujemy się na portalu faktykaliskie.pl. A na dziś w magazynie miejskim to wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę, życzę dobrego, spokojnego wieczoru. Do zobaczenia.